Hejeczka, żabeczka, witajcie na moim kanale. E, będzie teraz jest druga część tego, jak ciocia przyjeżdżała i z tymi kuzynkami. Dobra, nie będę przedłużać i zaczynamy. Dobra, to co, idziemy do domu? Spoksy. Bo no i tak jest już y, ciemno. Chyba. No i tak jest już ciemno, więc bo zapalamy tu światła, bo tu nie ma baterii. Ale mamy tylko jedną żarówkę. No to zapalmy tą na baterię, bo mamy mega dużo baterii w sumie. Nie, bo jak, bo jak ktoś zobaczy to... A no dobra, to chodźmy, idziemy. Mhm. Ja idę na górę. Spoko. To jest niemożliwe, że my mamy takie same fryzury. Oddawaj mojego Kubusia. <laughs> A, wiesz. Mhm. Kilka minut później. Kilka minut później. Otwierać te drzwi! Otwierać! Hmm, dziewczyny tam krzyczą otwierać. Otwierać te drzwi! Dobra, dobra. Chodźcie. W ogóle tam picie stoi. Chcecie się napić? Mm-mm. Mm-mm. Nie. Dobra, dobra. Ej, zmiana! Ona ma na imię Lenka. Mamo, co? A dziewczyny już wróciły? Mhm. Dasz mi coś do picia? Dobrze, już. Masz. Dzięki. Dobrze, idziecie na górę, dziewczyny? Mhm. Bo wiesz, co? Eee, zostajecie tutaj na nockę. Nockę? A gdzie będziemy spać? Mm, załatwi się coś. No okej. Chodźmy na górę. Nie chcecie na pewno nic do picia? Mm-mm. Okej. Jęka, Jęka, wjeżdża z buta do windy! Boże.
Jesteśmy! X D. Czy wy zostajecie tutaj na nockę? Je, je. Dobra, ja sobie oglądam. Możecie iść, bo ja bym się chciał przebrać w piżamkę? Spoks. Dziękuję.
Fucking nigger, oh my god.
Dobra. Ehm, to co robimy? Nie. Może sobie pooglądamy YouTube'a? Mm, nie. Chce, chcecie zobaczyć pokój mojej siostry?
Fucking nigger.
Jasne, że tak. O, ale fajny ten pokój, nie? <laughs> Ten jest taki fajowy, ale mały. No. O, dziewczyny tam są. Dobra, ja już idę do swojego pokoju. Ja też. No dziewczyny, no czemu no? Chcesz z nami iść? No spoko. Nie zauważyły nas. Też się przebrałeś w piżamę? No. Ja się przebiorę w coś wygodniejszego chyba. Ja też. E, co wy tu robicie? Nic. Chciałyśmy do was pójść, ale już zapomniałyśmy po co. Mhm. Boże. Dobra, to się przebierzmy. Mhm. Dobra, ja się przebiorę może już w piżamkę. W sumie. No, przebiorę się już w piżamę. Dobra. Ehm. Gdzie... Dobra, ja też już jestem przebrana. Okej. Ja też się przebiorę coś luźniejszego. Spoko. Uj, nie chcę w to się przebierać. <clears throat> Dobra, to co? Nie wiem. Może idziemy gdzieś? Jesteśmy przed, przebrane w...
Stupid nigger!
Co? Jesteśmy kobiety przebrane w piżamy. Czekajcie.
Gotowa. <laughs> Co robimy? Nie wiem. Pff, może idziemy na basen? Na basen nie mamy stroju! Eee, no właśnie. Chyba już się powoli musimy kłaść spać. O, czekaj, mama dzwoni mi na, na laptopa. No co? I, idźcie już powoli spać. A, mu, a młode? Też. Okej. To papa. Pa, mamo. No i tak, no, no i tak pewnie jeszcze przyjdziesz do nas, pytać, zobaczyć, czy śpimy. Pewnie tak, ale no i tak. Dobranoc, pa. Pa. Musimy już iść spać. O, szkoda. Dzieciaki, idziemy już spać, mama tak powiedziała. E? Co e? Opa. No dobra, ale my nie mamy piżam. Hmm, coś wam pożyczę. Poczekajcie chwilę. Dobra, mam już coś, macie. O, piżamki. Takie cieplutkie. No, cieplutkie, cieplutkie. Dobra. A, nie przebieraj się w moje. <laughs> Dobra. Tutaj połóżmy swoje ubranka. I teraz, gdzie my mamy spać? No, poczekaj chwilę. Yy, chyba nie będziecie zły, że musicie spać tutaj na podłodze. Nie no, co ty, mamy nawet śpiwory. Ja biorę ten. No to ja ten, dobranoc. Ale my nie idziemy spać. My nie idziemy spać, przecież my musimy udawać. Okej. Ja też się, sobie ubiorę śpiworek. My nie idziemy spać, my mamy udawać, że śpimy. No wiem, wiem, więc udaję, że śpię. Okej. No i no, no dobra. Dobra, ja też sobie założę śpiworek. Ten śpiwór, po prostu miałam powtórkę, bo też siostra w takich chodziła. Po prostu mam dwa śpiwory, ale dobra. Wyłączam komputer i udaję, że śpię. Pamiętajcie, nie możemy zasnąć! Okej, okej. To co, idziemy spać? No jasne. To dobranoc. Dobranoc. Hop. A, hop. A. O, w końcu. Trochę mi się nie chce spać. Poczytam, poczytam sobie książkę. Powiem mamie, że po prostu nie mogłam zasnąć i to tyle. Dobranoc, młody. Hmm, ale ja nie chcę spać, ale musisz. No dobra, dobranoc. Dobranoc.
Zapomniałam olejek dać na twarz. Co się stało? Moje włosy! A, mamo! Ja też z tobą idę. Okej. Co tu się dzieje? O Boże Maryja, co ci się stało z włosami? Nie wiem. Co mi się stało z włosami? Pomocy! Yy, zaraz coś poradzę. Poczekaj chwilę. Dzieci? Co, mamo? Czy wy coś włos... Ale ona sobie tym smarowała twarz. Aha. A nie włosy. Więc... Znaczy, no to jest odżywka do włosów, ale my tam nic nie dodawałyśmy. To było zielone. Mhm, okej. Teraz do spania. Okej. Okay. A ty dlaczego nie śpisz? Jest dwudziesta druga. No nie mogę zasnąć, po prostu sobie czytam książkę. Chociaż dobrze, że ty, że czytasz książkę, a nie siedzisz na tym swoim telefonie. Idź już spać, proszę. Okej. Dobranoc, mamo, dobranoc. Głupia poduszka. No idź już spać. Pff, nie wiem, co dziś z tymi włosami zrobić. Trzeba je umyć. No to chodźmy do, do toalety. Ale jestem zła na tego, kto to zrobił. Ale mamo, jak coś, to to było zielone. Okej. Dobra, już jesteśmy. Uspokoiłaś się trochę? Mhm. Matko Boska, co ci się stało z włosami? Aż mi okulary spadły. Masz, dzięki. Co ci się stało z tymi włosami? Nie wiem. Smarowałam odżywką do włosów i nigdy się tak mi nie działo. Może za dużo dałam. Może. A teraz umyj te włosy. Okej. Czekaj. Włączę to. I myj. Gdzie się... O, moje włoski. Teraz sobie umyję szamponem. Nie! Nie rób tego, nie, nie. O, no o co ci chodzi? Chcę umyć włosy. Te, te, te. A!
To jest też odżywka do włosów, tak? Nie, nie, uży, nie używaj tyle tego szamponu, bo sobie zawalisz wiesz, na różowo. No dobra, dobra. To nara, ja idę. Mhm. Masz więcej tam tego szamponu. Nie. To jest odżywka do włosów. Ta. Myj te włosy znowu. Mm. Nie myślałam, że tak działają nasze odżywki. No myj. Myj te włosy. Myj je przecież. No, a teraz do łóżka. O, twoje włosy. My już będziemy się zbierać. Spoko. No, a dzieciaki co, zostają? Mhm. Nawet nie zjedliście kanapek. Ale weźmiemy sobie na drogę, bo jesteśmy w sumie głodni. To pa, pa. I tutaj się zakończy to. Zapraszam was, jak ktoś nie widział, na zobaczenie, jak pokazuję swoją rodzinkę i swój cały dom. Ale w sumie to już wam pokazałam cały dom. <laughs> Więc bye bye!